Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Cześć wszystkim, drugi odcinek Anwil Basketball Challenge, wspólna inicjatywa Klubu Koszykówki Włocławek oraz naszego strategicznego sponsora firmy Anwil S A. W dzisiejszym odcinku razem z nami Rodney Clark oraz Andrzej Pluta junior, którzy będą pomagać w ćwiczeniach. Na prośbę widzów, którzy wysłali nam wiele pozytywnych informacji odnośnie pierwszego odcinka i odnośnie zabaw z balonikami, będziemy kontynuować dalszą serię ćwiczeń. Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie kontrola piłki. Jak już wspomnieliśmy sobie wcześniej, e, będziemy używać do tego e, również baloników, natomiast rozpoczniemy od zabawy znanej wszystkim adeptom, młodym adeptom koszykówki na całym świecie. Kozłuj, wybij piłkę. Następnie przejdziemy do prostych ćwiczeń z kozłowaniem, z użyciem balonika, z utrzymaniem jego w powietrzu. Następnie dołożymy elementy zmiany ręki kozłującej pod nogą, przed sobą, za plecami. Na koniec zakończymy stopniowaniem trudności, również będziemy w tym elemencie używać balona, a na koniec zabawa, która połączy wszystkie elementy dzisiejszego treningu. Jak już wspomnieliśmy, na początek będzie zabawa ożywiająca, kozłuj, wybij piłkę. Andrzej i Rodney pokażą, jak wygląda ta zabawa. Musisz kozłować piłeczkę jedną ręką, drugą ręką próbujemy wybić, tak? Czyli najprostsza zabawa, jaka może być. Jedna ręka kozłuje piłkę, druga ręka próbuje wybić piłkę koledze naprzeciwko. Proszę bardzo, let's go, start, hop. Let's go, yes. Walczymy. Ćwiczenie ma za zadanie utrzymanie kontroli nad piłką, czyli już wprowadzamy się do tematu kontrolowania piłki. Głowa musi być podniesiona do góry, musimy obserwować przeciwnika, a jednocześnie musimy kozłować piłkę. To jest najprostsza forma tego ćwiczenia, gdzie kozłujemy, zmieniamy kierunek i próbujemy sobie wybić. Ok, stop guys. Yy, Pierwszy, najprostszy element, w którym kozłujemy piłeczkę i próbujemy którąkolwiek z rąk wybić, e, ćwiczenie rozgrzewkowe. Dołożymy sobie troszeczkę w tej zabawie trudniejszy element. E, zawodnicy będą kozłowali piłkę tylko jedną ręką, a drugiej ręki będą używali do wybicia piłki. Natomiast po każdej próbie wybicia będą musieli zmienić e, piłkę pod nogą, za plecami, przed sobą, w zależności od tego, jak będzie tutaj sytuacja wyglądała. Kozłujemy tylko z lewą ręką. Ok, we start with left hand only. Kozłujemy tylko z lewą ręką teraz i musimy zmieniać piłkę z lewej cały czas do lewej. Proszę bardzo, let's go guys, start. Let's go. Try to strip the ball. Yes. Strong, nice, nice, always. Try to strip and dribble the ball with left. Let's go, let's go, strong. Nie jest to łatwe zadanie, zawodnicy obydwaj są praworęczni, a kozłują na swoją gorszą rękę, lewą. Jak widać, zabawa sprawia na pewno dużo przyjemności nawet seniorom.
Ok, change your hand, right hand. Zmieniamy rękę kozłującą. Zabawę wykonujemy sobie oczywiście na czas, bądź też na punkty. Jeżeli zawodnik wybije piłkę koledze, możemy to punktować, możemy grać na czas. Możemy grać całą drużyną oczywiście, jeżeli mamy miejsce do tego. Oczywiście my zostajemy w formule naszych ćwiczeń na wąskiej przestrzeni, które będzie można wykonać w domu. Ok, Faros? Pierwsze ćwiczenie rozgrzewkowe, zawodnicy złapali już pierwszą zadyszkę, super. Będziemy kontynuowali, teraz przejdziemy sobie do, do pierwszych ćwiczeń z naszymi wcześniej wspomnianymi balonami, którymi kończyliśmy ostatnie ćwiczenia. Będziemy kontynuować ćwiczenia na kontrolę piłki. Pierwsza, najprostsza forma ćwiczenia z balonikiem do kontrolowania naszej piłki będzie w postawie koszykarskiej, której uczyliśmy się na poprzednim odcinku. Będziemy kozłowali sobie piłeczkę jedną ręką, natomiast drugą ręką, podobnie jak w końcówce ostatniego odcinka, będziemy próbowali utrzymać balon na niezbyt wysokiej odległości. Ćwiczenie ma za zadanie kontrolowanie piłki jedną ręką, a jednocześnie obserwowanie balona, czyli nie skupiamy się na piłce do koszykówki, ponieważ musimy kontrolować, żeby balonik nam nie spadł na, na podłoże. Powoduje to, że zawodnik automatycznie musi nabierać nawyku dobrego, mocnego kozła e, ręką i kontroli piłki i obserwacji boiska. Start. Yes, like this, catch it, nice. It's like simply one. Mocniej kozłujemy, stronger, dribble the ball, pound, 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 like strong dribbling, yes. Good job. Andrzej, yes. Front of you, front of you, touch the ball all the time, yes. Try to keep that one position, like stay in balance, let's go, guys. Brawo, trzymamy pozycję. Tak jest. Jak widać, nie jest to łatwe ćwiczenie w utrzymaniu pozycji, bo balonik zaczyna odjeżdżać, natomiast kontrolować trzeba przez cały czas. Switch hand, switch hand, let's go, left. Strong dribbling, strong dribbling, let's go, pound, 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 pound. Musimy słyszeć, jak piłka się odbija, wiemy wtedy, że zawodnik kontroluje. Palce szeroko muszą być u ręki, natomiast cały czas staramy obserwować się balonik. Ok? Jak widzieliście pierwsze ćwiczenie, to jest y, najprostsza forma tego ćwiczenia z balonikiem na ten moment. Eee, I poszło chłopakom naprawdę nieźle. Teraz sobie dołożymy troszeczkę e, trudniejszy element. Będziemy wykonywali to ćwiczenie ze zmianą e, piłeczki pod nogą, czyli to jest taki dodatkowy element, który powoduje to, że zawodnicy oprócz balonika, oprócz kontroli piłki muszą również popracować ciałem, muszą popracować biodrami, muszą popracować. Czyli tak, zawodnicy wykonują ćwiczenie, jest. Obserwują cały czas balonik, dokładnie, brawo. Keep going, Rotni. Staramy się utrzymać e, jedną pozycję. Dawaj, dawaj, Andrzej, podbij balonik, dobrze. Jak widzą Państwo, nie jest to takie łatwe. Tak jest, brawo. Catch the balance, try to stay in one place. Let's go, let's go, dribble, dribble. Good job, Rotni, good job. Okay, not too high, not too high. Stay with... Okay, good job, dobra, Andrzej, okay.
Jak Państwo widzą, już dołożenie kolejnego elementu, czyli zmiany pod nogą, która już jest kolejnym elementem koszykarskim przy kozłowaniu, zaczyna sprawiać problemy. Na pewno bardzo ważne jest, żeby zawodnicy cały czas utrzymali pozycję do kozłowania w koszykówce, żeby w momencie zmiany e, piłeczki z jednej ręki do drugiej następował ruch w biodrach, e, żeby stopy przeskakiwały równolegle. Pracujemy na razie tylko równolegle, nie skręcamy swojego ciała, e, będziemy to wykonywali w innych ćwiczeniach. E, to jest jeden z takich błędów, który, zawodni-, który zawodnicy popełniają na początkowym etapie. Na razie chcemy pracować tylko na zasadzie nożyc. Nie chcemy się otwierać szeroko, ok? Let's go. Hop, jest. Dobry Andrzej. Hopa, mocniej. Do przodu wykrok. Jest, let's go. Good job. Dawaj Andrzej, mocno kozłujemy piłeczkę, brawo. Tak jest. Ok. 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 Ok, prawda? Poprawili chłopacy troszeczkę mm, e, teraz technikę wykonania tego ćwiczenia. Damy im trudniejszy element oczywiście, próbujemy to zrobić oczywiście w domu. Dokładamy zmianę za plecami, e, która jest jedną z najtrudniejszych zmian w koszykówce. W pełnym gazie wykonuje się ją nieco łatwiej, czyli w pełnym biegu, natomiast w miejscu nie jest to taki prosty element. Wymaga on przyjęcia naprawdę dobrej pozycji koszykarskiej i naprawdę, z, nie powiem, dużych umiejętności, bo każdy może to wykonać i jeżeli będziecie wykonywali to ćwiczenie w domu i będziecie mieli problemy z tą zmianą za plecami czy pod nogami, róbcie na razie to tak, jak potraficie. Jeżeli będą wykonywały to ćwiczenie małe dzieci, możemy oczywiście piłeczkę omijać, możemy piłeczkę obchodzić. Próbujemy zrobić to w ten sposób, żeby zbliżyć się do tego, jak to ćwiczenie jest wykonane. Guys, hop, keep the ball, yes. Strong, behind the back, yes, behind the back, nice, nice. Try to keep one position, keep the balance, keep the balance like this and keep the balance, only like this, between the legs. Good position, let's go. Hop, nice. Dawaj, dawaj Andrzej, trzymamy dobrą pozycję czwórki. Staramy się, żeby zawodnicy nie chodzili, nie robili tych małych kroczków. Staramy się podążać za pozycją, która była w poprzednim odcinku. Czyli zostajemy w pozycji, kozłujemy w pozycji, podbijamy balon. Zmiany, poruszanie się to jest kolejny element, który wprowadzamy na, na kolejnych etapach sobie. Yes. Dobrze. Ok, guys. Not easy, huh? Chłopacy nieźle ćwiczą, natomiast jeszcze raz chciałem powtórzyć, że na razie w tym ćwiczeniu chcieliśmy wymusić, żeby spróbowali utrzymać, skontrolować balonik tak, żeby on został w jednym miejscu i żeby jak najmniej się poruszać. Nie do końca się to udało, natomiast e, po to są treningi i ciężka praca, żeby, żeby te ćwiczenia gdzieś tam zaczęły nam wychodzić. Teraz dołożymy sobie kolejny, już ostatni ten element, yy, jak gdyby utrudniający yy, zabawę z balonem. Będziemy robili podwójne zmiany, być może potrójne, w zależności od waszej inwencji, od inwencji trenera, z kim ćwiczycie. E, Po prostu możemy sobie Zmiksować to w ten sposób, że możemy dołożyć zwody, zmiany, możemy dołożyć tak samo jak w poprzednich ćwiczeniach kierunki ruchu do przodu, do tyłu, do boku. My na razie postaramy się zostać w jednym miejscu, ale będziemy robili zmiany podwójne. Będę je wymyślał na potrzeby ćwiczenia. Podwójna zmiana pod nogą i za plecami. Let's go. Between, behind, nice. Hop, between, behind. Good job. Keep going, balon Rodney. Let's go, Andrzej. Wracamy na pole widzenia kamery. Dawaj. Tak jest. Brawo, Rodney. Jest. Jak Państwo widzą, Rodney pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Tam sporo tych ćwiczeń na kozłowanie jest wykonywanych. Andrzej, dawaj. Mocny kozioł, mocny kozioł. Podbijamy balon. Podbijamy. Ok. Switch hand, switch legs. Switch hand, switch legs. Yes, let's go. Dawaj. Hop, dawaj. Andrew, zmieniamy rękę, nice. Mocny kozioł, mocny kozioł. Podbij balon, dawaj, dawaj. Patrzymy na balon. Control the balloon. Yes, brawo Rodney, good job. Ok, guys? W bardzo dobrym tempie chłopacy ćwiczą, super. Są na zaawansowanym poziomie kozłowania, natomiast powtarzam, te ćwiczenia z balonem, one mają na celu kontrolowanie piłki, mogą je wykonywać zawodnicy, którzy są początkujący, bo tak jak powiedziałem, mogą zmiany być y, za plecami, gdzie możemy piłeczkę obchodzić. Jeżeli będą małe dzieci na przykład zmieniały piłkę pod nogami, możemy nawet unieść spokojnie sobie nogę do góry i przełożyć piłkę pod uniesioną nogą. To też nie jest żaden problem na początkowym etapie nauczania. Utrudnimy im maksymalnie jeszcze teraz. Zrobimy ostatnie już y, ćwiczenie z tego rodzaju, w którym będą musieli na maksa pokombinować ze zmianami. E, zrobimy, że tych zmian będzie kilka albo kilkanaście. Zobaczymy, jak chłopakom pójdzie. Good job, good job. Keep going, keep going, strong. All, all the time, like change, change, yes, immediately, go, change, yes, control the ball. Dawaj, Andrzej, in change, change. Let's go, let's go. Try to stay in one place. Let's go, keep going. Strong dribbling, pound, pound the ball, pound the ball. Musimy słyszeć piłkę, jak chłopacy kozłują. To jest kluczowa sprawa. Jak słyszymy, że piłeczka się kozłuje mocno o parkiet, wiemy, że ją na pewno kontrolują. Okej, okej, fellas. Chłopacy są dobrze rozgrzani. Weszliśmy już na trzeci, czwarty etap naszych e, zabaw dzisiejszych. Mm, dołożymy sobie na sam koniec drugi balonik. Zrobimy jedno ćwiczenie w miejscu z drugim balonikiem. I na koniec połączymy nasze elementy e, kozłowania i pracy z balonem w parze. Jeden z ostatnich etapów doskonalenia, doskonalenia tego ćwiczenia. Oczywiście możemy dokładać kolejne balony, możemy dokładać piłki do koszykówki, e, możemy kozłować dwiema, natomiast chłopacy zrobią w miejscu. E, będą kozłowali piłeczkę, za każdym razem będą musieli podbijać i utrzymać dwa baloniki w powietrzu. Tym razem zmienimy pozycję ręki, która nie będzie odbijała piłeczki z dołu, a będzie odbijała piłeczkę z góry. Hop, let's go. Two balloons. I will help you, I will help you. Let's go. Start. Hop, yes, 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 yes. Good job. Let's go, Andrzej. Dawaj, bierzemy, dawaj baloniki. Pomogę ci, Andrzej, daj. Szybciutko, wracaj, let's go. Keep going, Rodney. Dawaj, Andrzej, yes. Nice, nice, dawaj. Hop, brawo, Andrzej. Trzymaj nisko. Jeden, ratuj, ratuj. Okej.
Jedna rzecz, ćwiczenie ma na celu kontrolowanie piłki, tak jak yy, mówi nasz temat, natomiast yy, jeżeli się zdarzy, że balonik ucieka zawodnikowi, to oczywiście może go podbić nawet z samego parkietu dołem. One more, yes, now. Dokładamy. Jeszcze możemy sobie dołożyć, utrudnić maksymalnie. Yes, keep going, keep going, guys, keep going. Brawo, Andrzej. Tak jest, nice, nice, nice. And change direction. Let's go, between, behind. Let's go, I will help you. Let's go, change, between, behind. Yes. Yes, brawo, Rotny. Okay, okay. That's enough, guys. Jak Państwo widzą, wymagające ćwiczenia, <laughs> zabawne ćwiczenia, ale na pewno poprawiające umiejętności koszykówki. Mega. Eee, zrobimy sobie ostatnie ćwiczenie, zobaczymy, jak chłopacy na nie zareagują. Połączymy sobie wszystkie elementy dzisiejszego odcinka, czyli kozłowanie, kontrolę piłki, balona oraz naszą zabawę, która była na początku, czyli kozłuj, wybij piłkę. Let's go, guys! Ostatnie ćwiczenie, ostatnia zabawa, trzeba kontrolować swój balon, tak, i jeszcze próbować wybić piłeczkę koledze. Try to strip the ball. Tak jest, good job, Andrzej, let's go, let's go, try to strip the ball and control your balloon. Put the heads up, yes. Let's go, keep going, few seconds more, let's go, guys. Jak Państwo widzą, jest to bardzo wymagające ćwiczenie, ale zabawowe. Baloniki spadają na ziemię, nie przejmujemy się tym. Ratujemy balonik i próbujemy dalej kontynuować, wybić piłeczkę. Yes, okay, fellas, good job. Good job, Rodney. Andrzej, brawo, good job. Ok, chodź, let's go, guys. Come. Jak Państwo widzieli, let's stay, Rodney. Jak Państwo widzieli, krótki trening, intensywny. W domu polecamy wykonać te ćwiczenia na powtórzenia, bądź też na jednostki czasowe, trzydzieści sekund, minutę. Pamiętamy o tym, żeby za każdym razem zmienić rękę kozłującą, żeby zmienić pozycję, żeby dokładać sobie różne elementy, które utrudniają e, grę i zabawy. Brawo, guys. Dziękujemy. Zapraszamy na kolejny odcinek, w którym zapoznamy się z elementami nauki zwodów.
Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.